Na wtorek przemyślenie o zespole, jak budować fajny zespół, niezależnie czy jesteś wewnątrz zespołu jako członek, czy jako lider, jak wspólnie współpracować. I teraz zobacz, wyobraź sobie, że każdą z osób, która jest w teamie, możesz zaznaczyć jako strzałkę i każda patrzy w inną stronę, w zależności od tego, jakie ma motywacje. Jeden patrzy bardziej w stronę kariery, inny patrzy w stronę pieniędzy, może są dwie strzałki, które są skierowane naprzeciwko siebie, bo jakieś osoby ze sobą konkurują. I teraz zobacz, jak dużo w tym zespole wytraca się energii. Nie ma takiego wspólnego toru. I teraz rolą lidera jest zdefiniować kierunek, w którym chcemy iść jako zespół i każdą z tych strzałek delikatnie obrócić w tą stronę. Nie sto procent, bo ludzie mają prawdziwe, naturalne motywacje, na przykład motywują się pieniędzmi. Nie przekonasz tej osoby, żeby nie motywowała się pieniędzmi, tylko dobrem zespołu czy tam produktu, ale możesz znaleźć wspólną drogę, wspólne cechy, jak ta osoba może osiągnąć i to, nad czym jej zależy, i dobro produktu, który tworzycie. I delikatnie tą strzałkę obrócić. W momencie, kiedy poobracasz te strzałki delikatnie w tą stronę, w którą chcecie iść jako zespół, osiągniesz taki naturalny pływ w tą stronę, naturalny kierunek, naturalny zwrot w stronę, w którą powinniście podążać, w stronę fajnego produktu, który chcecie wypuścić na rynek. Nigdy nie uda Ci się zmotywować wszystkich ludzi jednakowo, wszystkich ludzi w tą samą stronę. I to jest super, i to jest fajne, bo ludzi motywują różne rzeczy. Tylko musisz poznać, co ich motywuje i delikatnie poobracać te strzałki za ich zgodą, żeby korzyść była obustronna. I właśnie po to umawia się te wszystkie one-one, tak? Czyli że lider spotyka się z tobą jeden na jeden i pyta się, co ciebie motywuje, tak? Jakieś takie, wiesz, pierdoły by się wydawało, ale to właśnie o to chodzi. I on stara się troszeczkę ponaginać ten zespół we wspólnym kierunku, żeby wykorzystać tą energię, te strzałki, która już w zespole jest, one są, tylko one są troszeczkę źle skierowane. To taka mała myśl dla Ciebie na dzisiaj. Życzę Ci fajnych ludzi, życzę Ci fajnych projektów i miłego wtorku. Trzymaj się, cześć.